Daniel, w poniedziałek czeka nas mecz z Wisłą Płock. Jak przebiegają przygotowania do tego spotkania?
Tak jak w każdym cyklu tygodniowym staramy się maksymalnie przygotować do każdego meczu i chcemy grać o 3 punkty.
W rundzie zasadniczej z Wisłą Płock mieliśmy dwa remisy, 1-1 na wyjeździe i 2-2 tutaj w Zabrzu, do 3 razy sztuka.
Powtórzę to też, co powiedziałem, no, w każdym meczu chcemy grać o zwycięstwo i te dwa remisy z Wisłą Płock na pewno jeszcze bardziej nas nasycą do tego, żeby wygrać w najbliższym spotkaniu w poniedziałek i do tego będziemy dążyć.
Końcówka sezonu to istny maraton, w niespełna 2 tygodnie do rozegrania są 4 mecze.
No tak, kalendarz napięty, też nie za dużo czasu zostało do końca sezonu, ale myślę, mamy na tyle zbilansowaną kadrę, że każdy zawodnik w przypadku jakiejś ewentualnej absencji jest gotowy do tego, by wskoczyć do składu, także mamy na tyle silny zespół, żeby spokojnie sobie radzić w tych 2 tygodniach w przeciągu tych 4 kolejek.